Pośpiech, multum różnych spraw do załatwienia, kryzysy, lepsze i gorsze dni. W każdym małżeństwie to normalne. Dialog małżeński to sposób, aby się dogadać, aby właśnie znaleźć czas dla siebie i prawdziwie się usłyszeć i zobaczyć. O tym porozmawiamy w dzisiejszym kwadransie dla rodziny. Rozalia Chudzik, zapraszam. O tym, że rozmowa w małżeństwie i w rodzinie jest ważna, wszyscy wiemy, ale jak dogadywać się skutecznie? O tym porozmawiam dzisiaj z moimi gośćmi. Razem ze mną Mirosława i Wojciech Wiśniewski. Dzień dobry, szczęść Boże.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Dzień dobry.
Reprezentujecie, mogę tak powiedzieć, wspólnotę Spotkania Małżeńskie. No ale powiedzcie też najpierw krótko o swojej rodzinie kilka słów. Jak długo właśnie jesteście małżeństwem? Ile macie dzieci?
No nie, jesteśmy małżeństwem dość długo, tak nam się wydaje, dwadzieścia osiem lat. E, mamy czwórkę dzieci, e, trzech synów i jedną córkę.
Chłopacy są już ci najstarsi duzi, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, a młodsi są szesnaście i czternaście. Zosia jest najmłodsza.
Mhm, czyli już trochę może więcej tego czasu dla siebie też jest, ale porozmawiamy właśnie o dialogu małżeńskim, bo przede wszystkim tym zajmują się spotkania małżeńskie. E, najpierw może wyjaśnijmy, czym jest dialog małżeński, czym on się różni od takiej zwykłej rozmowy, jakie tutaj zasady obowiązują.
Dialog małżeński, tak jak my go rozumiemy w spotkaniach małżeńskich, to jest mm, taki moment spotkania męża, żony, dwóch osób w prawdzie. Dajemy się drugiej osobie poznać tacy, jak jesteśmy do końca. Żeby to było możliwe, spotkania sformułowały cztery zasady. One są proste w zasadzie i jakby można powiedzieć, że takie oczywiste, ale w praktyce się okazuje, że nie są takie oczywiste. Pierwsza zasada mówi, że ważniejsze jest słuchanie niż mówienie. To nie oznacza, że nie mamy mówić, ale oznacza, że mamy bardziej słuchać, że to słuchanie jest na pierwszym miejscu. Druga zasada kładzie nacisk na rozumienie, że rozumienie jest ważniejsze niż ocenianie. Czyli mamy bardziej rozumieć niż oceniać. Trzecia zasada podkreśla wagę dzielenia. To trochę związane z mówieniem, czyli że ja się dzielę sobą, z tobą i to dzielenie jest przed dyskutowaniem, że ono jest ważniejsze niż dyskutowanie.
Mhm.
No i na koniec taka zasada, która spina wszystko, to przebaczanie sobie.
Ja tak pozwolę sobie dodać, że to nie jest zwykła rozmowa. Dialog jest coś więcej. Dialog jest słowem popularnym, modnym obecnie, ale nie każdy go chce Rozumieć tak, jak rozumie, rozumie go spotkania małżeńskie rozumieją. To znaczy, żeby być dla siebie przezroczystymi, nie wystarczy, nie wystarczy zwykła wymiana poglądów, ale wystarczy tak, że chcemy nawzajem siebie zrozumieć, poznać, być dla siebie otwarci.
Mhm, czyli takie ukierunkowanie na tą drugą osobę mhm. przede wszystkim, z tego co słyszę. Nie tylko co mhm. ja, co ja bym chciał, co ja myślę, co ja uważam, ale przede wszystkim najpierw chcę zobaczyć tę drugą stronę, w tym wypadku męża, żonę, tak? To bardzo ważne, myślę. Zapytam, jak wasza przygoda z dialogiem małżeńskim się zaczęła? Wiem, że ona trwa już długo.
Tak, trwa dwadzieścia pięć lat. No, na początku chcieliśmy w ogóle być w naszym małżeństwie w, w, w jakiejś wspólnocie religijnej. I wpadło nam w oko właśnie ogłoszenie o rekolekcjach spotkań małżeńskich. Postanowiliśmy, że tam pojedziemy, ponieważ już urodził nam się syn pierwszy, zaczęły się pierwsze kłopoty, pierwsze rozczarowania. Wydawało mi się, że małżeństwo powinno wyglądać trochę inaczej i tu wydaje mi się, że zdecydowałem się, że, że, że pojedziemy na tę rekolekcję, ponieważ wydawało mi się to formą atrakcyjną, krótką, jasną i przyjemną.
Ja z kolei sobie myślałam, że jak rozglądam się i patrzę po różnych małżeństwach, to widziałam, że tam są i kłótnie, i nieporozumienia, i jakieś ciche dni. I miałam takie poczucie, że nasze małżeństwo nie jest takie najgorsze. No, a w zasadzie nie jest tak źle. Natomiast na rekolekcjach tych naszych pierwszych, które zawsze do nich wracamy, no okazało się, że nie jest źle, ale zawsze może być lepiej.
Mhm.
I to było jednak pociągające. Na tyle, tak, na tyle pociągające, że no do dzisiaj w tym trwamy i jadąc tutaj pomyślałam sobie, że no nie bylibyśmy też tymi ludźmi, którymi jesteśmy, gdyby nie to doświadczenie, które Pan Bóg nam dał po prostu.
Zwłaszcza jak widzicie efekty tego, tak? Mhm. No tak, bo wydaje się, że cztery zasady opanować, no to nie jest chyba aż tak trudno, tak? A jednak dwadzieścia pięć lat y, są Państwo w tym dialogu. No, mogę powiedzieć chyba, że nadal się uczą, tak? I trwają w tym.
Zdecydowanie.
Zdecydowanie tak.
<laughs> No właśnie, więc nie jest to chyba też takie do końca proste. Natomiast y, zapytam y, o takie też sytuacje w życiu. Kiedy konkretnie ten dialog się przydał? Y, wspomniał Pan o tym, że jak dzieci były małe, tak? Że nie było tak łatwo.
Zdecydowanie dla mnie był to i jest w dalszym ciągu trudny okres, ponieważ wychowanie wydaje mi się bardzo, bardzo trudne, trudnym zadaniem dla rodziców, dla mnie przynajmniej. Stąd wzajemna życzliwość, wyrozumiałość, przejrzystość, otwartość na drugiego człowieka. Najpierw otwartość na żonę, zaufanie dla, do niej, a później zaufanie do dzieci, akceptacja ich. Także tutaj bez dialogu, bez przebaczenia, które jest na końcu tej zasady, ciężko by było mi jak gdyby sprostać roli ojca.
Ja też myślę, że, bo tutaj Wojtek mówi, że właśnie, że można zasady zastosować wobec dzieci, tak się do nich odnosić jak wzajemnie, ale też myślę o nas, że kiedy człowiek jest zmęczony, kiedy człowiek, nawarstwiają się różne sprawy, nie wiem, czy to są zdrowotne, czy jakieś w szkole, czy jakieś inne, to taką widziałam, widzę w nas też tendencję pójścia na skróty, że chciałoby się, żeby no już było dobrze po prostu. A to nic samo się nie dzieje. Jeśli my nie sprawimy, żeby było dobrze, no to nie będzie dobrze. I wielokrotnie doświadczaliśmy tego, że właśnie ja też widzę po latach, nie od razu też to rozumiałam, że zmęczenie jest naprawdę no, taką wielką przeszkodą w dialogu małżeńskim, bo okazywało się, że te różne trudności z dziećmi, zmęczenie powodowało brak porozumienia między nami.
Mhm.
Więc y, ciągłe wracanie do dialogu, do tego prawdziwego spotkania, do tego, żeby powiedzieć, jak się czuję. Nie co ty, tylko ja, jak ja się czuję, co ja myślę, co się ze mną dzieje. I takie dawanie mężowi tego, a z jego strony przyjmowanie i również oddawanie, no to budowało jednak po prostu relacje. Także kiedy sobie przypominamy te początki, ja miałam taką silną depresję poporodową po obu pierwszych porodach, to myślę, że do dzisiaj nieraz wspominamy, że nie rozumieliśmy siebie wtedy w ogóle.
Mhm.
Ja nie umiałam też do końca powiedzieć, co się dzieje, bo dzisiaj też jest, no myślę, że większa wiedza niż dwadzieścia, tam te sześć lat temu, czy, czy cztery.
Mhm.
Ja przynajmniej mam na pewno większą wiedzę na ten temat. Natomiast właśnie dialog, taka życzliwość, to taka czujność Wojtka w słuchaniu, nasłuchiwanie po prostu, nadstawianie ucha, próba rozumienia, a nie dyskutowanie ze mną, tylko jednak przyjmowanie, nie ocenianie też źle od razu, że ja tutaj jestem ciągle najeżona. To myślę, że jednak bardzo dużo nam dało, że to przeszliśmy po prostu ten czas.
Mhm. I to pomogło właśnie przejść nawet przez taki trudny okres depresji poporodowej, tak?
Tak.
Tak jak Pani wspomniała. Natomiast zapytam, czy dialog małżeński wymaga jakiegoś takiego specjalnego czasu? Bo my oczywiście nieustannie staramy się, tak, poprawnie komunikować, tak, lepiej lub gorzej nam to wychodzi. Ale czy, czy tu potrzebny jest taki jakiś specjalny czas, taki zaplanowany też na to?
To samo życie. To jest coś, co musimy praktykować na co dzień i musimy w każdej rozmowie starać się zachować te zasady dialogu, zachować tą delikatność, zachować zasadę, że bardziej chcemy słuchać tego drugiego człowieka, a nie, a nie wypowiadać swoje racje, że szanujemy te relacje, a nie racje. I to jest, no mówię, na co dzień. To tak się wydaje, że to jest proste, to nie jest proste. Wydaje się, że to jest trudne, to nie jest trudne, po prostu trzeba trenować. Trening czyni mistrza i jeżeli będziemy o tym pamiętać, będziemy chcieli o tym pamiętać, to z każdym kroczkiem będzie łatwiej.
Na pewno, bo są, jest też taka zasada, no na przykład w domowym kościele, prawda, że tam jest ten czas na dialog i różne wspólnoty różnie też praktykują. No my mamy takie właśnie, zawsze sobie mówimy tak, że dialog jest stylem życia, że my chcemy, żeby był naszym stylem życia, żeby taki był.
Żeby nas tak przenikał, żebyśmy po prostu żyli nim, nie wydzielając, że siadamy teraz i teraz będziemy prowadzić dialog. Chociaż na pewno, to myślę, że, że powiem za nas oboje, dla nas bardzo ważne były rekolekcje. Ponieważ jak się zaangażowaliśmy w spotkania małżeńskie i jeździliśmy na rekolekcje, to
Siłą rzeczy musieliśmy się skupić na, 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 na tych
błogosławiony czas, tak.
Czyli taki
To wiedzie
rekolekcjach.
ten specjalny czas okazał się też gdzieś tam tak owocny i potrzebny jednak.
dla nas. To jest było niesamowite, bo my jechaliśmy, żeby prowadzić dla innych małżeństw, a tak naprawdę czasami mieliśmy poczucie, że wzięliśmy więcej może niż oni. No nie wiemy, ile oni wzięli, mamy nadzieję, że wzięli, ile tam Duch Święty tam jakby pozwolił, natomiast my zawsze braliśmy bardzo dużo.
Mhm. Mhm.
I, i dlatego
Więc może o ten taki czas specjalny też mimo wszystko warto zawalczyć, tak?
tak jest.
Zwłaszcza jeżeli nam się tam czasem nagromadzi trochę pod tym dywanem, bo wiemy, że to tak bywa, tak?
Mhm. Mhm.
Od czasu do czasu w małżeństwach i w ogóle. Ale wspomniała Pani też o tym, że to jest taki styl życia. Powiedzmy trochę o tym, że ten dialog też rozszerza się, nie tylko jak chodzi o małżeństwo, tak? Ale to też może nam pomóc w różnych innych dziedzinach życia, relacjach z ludźmi, z dziećmi też, tak?
Mhm.
Ale też w pracy.
Już wspomniałem o dzieciach. Staramy się wśród znajomych podpatrywać też znajomych, jak jeździmy na rekolekcje, to te dobre wzorce czerpać też od nich i samemu też no, wprowadzać to w życie. Siłą rzeczy mam nadzieję, że to gdzieś po sąsiedzku też <laughs> jakoś się udziela innym.
Ale również w pracy, bo ta zasada, która mówi o tym, żeby bardziej rozumieć niż oceniać, no ja myślę, że ona jest bardzo ważna, że mamy taką tendencję do oceniania bardzo szybko. Nie wiem, czy wszyscy ludzie na świecie, ale my na pewno mamy. Nawet może to nie wynika z jakiejś złej woli, tylko dla porządku chcemy sobie jakoś wszystko poszufladkować.
Mhm.
A jak zaczynamy nakładać swoją interpretację na wszystko, no wtedy już trudno zrozumieć drugiego człowieka. I ja tego doświadczam w pracy wielokrotnie. Powtarzam sobie i przypominam, zostaw na razie ocenę, posłuchaj, co mówi ten człowiek, spróbuj zrozumieć, wejść w jego buty, bo ocena jest zamykająca i no i ona jakby odcina od tej relacji, więc jeżeli ja chcę szukać tej relacji, to muszę to ocenianie trochę wycofać, więc no, z dziećmi w pracy, wśród sąsiadów, z rodzeństwem własnym, no myślę, że, że gdzieś właśnie szukanie zrozumienia drugiego człowieka, a dialog do tego zachęca i namawia, to zdecydowanie jakby no to właśnie to przynosi i my no próbujemy to robić. To nie jest, tak jak mówi Wojtek, takie łatwe.
Ja bym powiedział, że najtrudniej być prorokiem we własnym kraju i czasami na przykład wśród własnej rodziny trudniej jest zaświadczyć o dialogu nam niż wśród obcych, że tak powiem, ludzi. Także tutaj przekonywanie rodziców czy, czy rodzeństwo wcale nie jest takie proste do, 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 do uczestnictwa w dialogu, do kontynuowania tego, do, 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 do spotkania się w prawdzie.
No tak, ale stosować można go wszędzie, tak? I to też pomaga nam budować właśnie takie mhm. dobre relacje. Przede wszystkim zatrzymać się, posłuchać, tak? Tak jak mówicie, to chyba cenne, tak? Już same w sobie, takie zwykłe, proste, wydawałoby się wskazówki. Natomiast zapytam, jak tego dialogu się nauczyć? No bo odbywają się rekolekcje. W tym roku kilka takich turnusów dla małżeństw zaplanowano już, również dla narzeczonych mhm. będą takie odbywały się właśnie wydarzenia. Powiedzmy trochę o tym, na czym to polega. To są weekendowe wydarzenia, więc dużo czasu nie, nie trzeba też jakby rezerwować. No a taki właśnie weekend może warto sobie gdzieś tam sprawić w tym roku. Jak to wygląda? Dlaczego warto?
Warto dla mnie, ponieważ to jest krótkie wydarzenie i intensywne. Zachęcam wszystkich, ponieważ sam się na to, że tak powiem, skusiłem, że w przeciągu krótkiego czasu jest szansa zmienić relacje, które może nagromadza, nagromadzą się przez wiele miesięcy, tygodni, lat. Więc krótki okres, a intensywny mi to odpowiadało i najpierw jak gdyby dbamy o, o zobaczenie siebie, swojej postawy, postawy wobec małżonka. Chcemy zadbać w tych rekolekcjach o swoje małżeństwo, o swoje relacje, przede wszystkim na nich budować, na nich się uczyć dialogu, spojrzeć też na Pana Boga, spojrzeć jak, jak widzi to religia, jak widzi to chrześcijańska wizja człowieka, z, z, także z tą płodnością, z całą sferą, z całym bagażem doświadczeń, temperamentów, y, historii życia. Także to jest okazja po pierwsze, żeby, żeby w czasie rekolekcji po, jak gdyby poprawić relacje małżeńskie i na tej, y, na tej podstawie uczyć się dialogu właśnie z tym najlepszym przyjacielem teoretycznie, z tą drugą połówką, z tym drugim ja. Więc to jest najlepsza szkoła, najlepszy poligon, żeby, żeby tego dialogu się nauczyć.
Mhm. To, co mnie fascynowało, to, że może pojechać każdy. Bez względu na to, ile mamy lat, to my zawsze, że najmłodsze małżeństwa, które były, które pamiętamy, to miały ślub przed chwilą, a najstarsze z takim czterdziesto-pięćdziesięcioletnim stażem małżeńskim. Fascynujące zupełnie, czyli może jechać każdy w każdym wieku, może jechać również każdy bez względu na to, w jakiej kondycji znajduje się małżeństwo.
Mhm.
Czy jest to głęboki kryzys, czy jest to po prostu zwykła jakaś taka, no nie ma takich kryzysów, tylko życie się toczy. Każdy znajdzie coś dla siebie. To trochę jak z rekolekcjami, znaczy to są rekolekcje, więc to nie jak może trochę, tylko tak jak z rekolekcjami.
Ale jednak jest też dużo takich warsztatowych, tak, elementów i myślę, że to jest bardzo ważne.
Zdecydowanie. Mhm.
No i tak praktycznie trochę podejdźmy do tego, tak, no bo zwłaszcza jeżeli właśnie może jest nam trudno się dogadać i chcemy po prostu nauczyć się, tak, no bo taki też jest cel, myślę, tego weekendu, prawda? Jak rozmawiać, żeby skutecznie, żeby się porozumieć, dogadać po prostu zwyczajnie.
Co mówią inni małżonkowie, którzy właśnie w takich rekolekcjach brali udział, zwłaszcza jeżeli być może przyjechali właśnie, tak jak pani powiedziała, w głębokim kryzysie nieraz, tak? Myśląc może nawet i o rozwodzie i może taka ostatnia deska ratunku, jedźmy, tak? Zobaczmy.
Ja staram się nie zapamiętywać jak gdyby konkretnych słów, które, które mówią, ponieważ to jest ich intymna sprawa.
Ale tak ogólnie chodzi mi, tak?
Mhm.
Czy to rzeczywiście przynosi takie sytuacje, że y, ten weekend może uratować
Tak.
Mhm.
y, nasze małżeństwo?
Tak, zdecydowanie tak, zdecydowanie tak, ponieważ te wypowiedzi, te refleksje, które, które mają y, uczestnicy, dzielą się z nami i to jest dla nas szalenie budujące. Y, Nawet nie spodziewamy się czasem, że tak mogą nas poruszyć te słowa, proste słowa, które, które ci uczestnicy rekolekcji mówią do nas, do, do innych. Także to jest y, po prostu niesamowite doświadczenie działa, działania właśnie tej, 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 tej metody otwartości na siebie nawzajem i, i miłości Pana Boga do człowieka.
Mi się wydaje, że weekend jest taką okazją i, i dla małżeństw, okazją do tego, żeby jednak się spotkali właśnie. Więc jak tak sobie przypominamy, e, tak jak Wojtek mówi, że się dzielą trochę jakieś świadectwo, jak mówią, czy coś, to jednak ja nie przypominam sobie takich, e, żeby powiedzieli, nie no, zmarnowany czas. To chyba przez te dwadzieścia ileś lat nie słyszeliśmy takich słów.
Mhm.
Zawsze jednak mówią o tym, że może to jest też, nie ma dzieci, nie ma pracy, zostawiamy telefony, odcinamy się od świata, jesteśmy sami dla siebie. Trochę wracamy do, tych, do, do źródła, do, do początku.
Rand.
Mhm.
Kiedy człowiek, mając te lat naście, po prostu zrobiłby wszystko, żeby wyjść z domu, żeby wszystko zostawić, a tylko pójść z tym chłopakiem i się spotkać, nie?
Mhm, czyli tutaj tylko we dwoje można, tak?
To jest trochę tak jak
Bez dzieci przyjechać, to jest ważne.
Tak, i to jest na pewno, to jest tak, to jest, no tak, to jest czasami trudność dla niektórych małżonków zostawić dzieci, no ale my próbowaliśmy jeździć, bo też spotkania małżeńskie prowadzą turnusy wakacyjne, gdzie można wtedy jechać małżeństwo z dziećmi i my próbowaliśmy i byliśmy tylko raz, bo się okazało, że nam to jednak mm, potrzebujemy takiego czasu, że jesteśmy sami, że nasza uwaga się mocno rozprasza wtedy, ale znamy małżeństwa, które jeżdżą rokrocznie i są zachwycone, więc to jest też kwestia rozpoznania jakby takiej natury małżeństwa po prostu, co komu pasuje.
Mhm. Mhm. Kto komu pasuje, tak. Natomiast jeżeli potrzebujemy tego czasu dla siebie, mąż i żona razem, no to taki weekend może właśnie tutaj nam świetną robotę zrobić, chyba mogę tak powiedzieć. Najbliższy taki turnus już w marcu, yy, którego dokładnie?
czternasty szesnasty marzec.
czternastego szóstego marca.
To jest.
No i potem kolejne turnusy w tym roku. Wszystko można znaleźć na stronie internetowej spotkania małżeńskie kropka olsztyn kropka p l i tak jak mówiliśmy, dla narzeczonych, aby zawczasu tego dialogu się nauczyć, no i może uniknąć też niektórych kryzysów, problemów w małżeństwie, taka okazja też jest. A więc tę stronę zachęcamy, aby śledzić. Moimi gośćmi dzisiaj byli Mirka i Wojtek Wiśniewscy. Bardzo dziękuję Wam za
Dziękujemy
Dziękujemy bardzo.
rozmowę.
bardzo.
A Was zachęcam do śledzenia naszego kanału, do lajkowania, subskrybowania. Dzielcie się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach i do zobaczenia już za tydzień.